I przy taśmie lewy ciasny, widać. Prawy ciasny.
Dobra.
400.
Pierwsza pętla przejechana bardzo skutecznie, prawidłowo. Nawet wiem, gdzie rok temu leżeliśmy na boku, tam specjalnie żeśmy odciągnęli gazu. Ale czas mamy naprawdę bardzo dobry. W swojej grupie prowadzimy zdecydowanym tempem, dużym czasem, a nawet w generacji mieliśmy całkiem fajne miejsce względem pana Krzysztofa Hołowczyca.
I już. Jedź, jedź, jedź.
Pościgaliśmy się, porebrowaliśmy. Mi się podoba <laughs> bardzo Janek. Zajęliśmy pierwsze miejsce w grupie T2, czyli zgodnie z naszymi oczekiwaniami, zgodnie z planem, zadanie jest wykonane. Zbieramy komplet punktów i co? Widzimy się na Baja Poland.